A tutaj jest właśnie ten strumień. Też jest trochę taki skuty lodem. I ja teraz tutaj po prostu będę musiał jakoś, jakoś przejść, żeby po prostu dojść nad ten staw. Tak właśnie tutaj wygląda. Fantastycznie. Fantastycznie wygląda. No, czasami to tutaj po prostu yy, w lecie to tędy normalnie przechodziłem, ale teraz widać, że tutaj tej wody jest więcej.